Warszawa. Architektura, społeczność. Podcasty o mieście i o mieszkańcach.
W zasadzie można powiedzieć, że przez 25 lat w ogóle place Warszawy nie istniały jako jakiś cel, do którego się można udać, żeby tam spędzić czas, bo nie było po co.
Najbardziej znaczące warszawskie realizacje architektoniczno-przestrzenne, które zmieniły krajobraz stolicy po 1989 roku i wpłynęły na styl życia mieszkańców.
Dla nas ważne było to, żeby powiedzieć, że takie miejsca jak biurowiec i plac, który go otacza, że te miejsca powinny być dla wszystkich.
Odcinek czwarty. Plac Europejski. Premiera 22 czerwca. Zapraszamy. Cykl powstaje we współpracy Domu Spotkań z Historią z Fundacją Bęc Zmiana.